Taśma po raz ostatni w tym sezonie tutaj idzie w górę. Strzelają Kurtz i Łaguta. Jepsen od razu szeroko, od razu będzie budował prędkość. Za chwilę już przeleci obok Maxa Fricke'a i będzie gonił czerwonego i niebieskiego. Jak tu gonić? Przycinką najpierw. Będzie próbował wejść pod Brady'ego Kurtza, ale z przodu jest Artiom Łaguta. Dalej budować prędkość. Jeszcze dwa i pół kółka na to, żeby złapać rywali z Wrocławia. Łaguta jest pierwszy, Kurtz jest drugi. Jepsen teraz w krawężniku. Co chwilę zmienia pomysł. Ajajaj, targnęło Jepsenem i Jensenem. Mógł tutaj stracić parę metrów, to mogło go delikatnie wybić z rytmu. Uciekają Spartanie, ale spasowany jest Jepsen Jensen doskonale, bo to wyjście z krawężnika też było dobre. Ostatnie okrążenie w tym sezonie we Wrocławiu. Jepsen Jensen jeszcze raz postraszy Brady'ego Kurtza i proszę zobaczyć, jak teraz dostanie szwunku z tego krawężnika. Wyprzedził Kurtza Jepsen Jensen. Kurtz pod, ale poszedł, ale ogień!
Ua.
Kurtz wraca na miejsce drugie, ale hicior, ale hicior, niebywałe! pięć do jednego dla Sparty. dwadzieścia dziewięć do trzynastu, czy trzydzieści do dwunastu.
Wiesz co, to niewykluczone, że za tydzień będziesz się z tego śmiał.
Może, może się okazać, zaraz się Grudziądz obudzi.
No z tej perspektywy nie widać, bo cały czas tutaj ten dymek nam zasłania. Natomiast y, komisarz cały czas przy tym miejscu tam dywaguje
Ma kontakt z bazą, co widzimy.
i ma okulary, to też ważne.
Z tej, która najlepiej pokazuje w zasadzie tę sytuację, jednak widać było, że przekroczył.
Tej drugiej, tak, że ten deflektor jest dalej wciągnięty do środka, że jest już za tą, za tą linią. I to był rzeczywiście taki moment, w którym można, można domniemać, że, że tam przekroczył. Co sędzia zrobi? No porobił czterdzieści sześć zdjęć, oglądał to trzydzieści sześć razy, no i zobaczymy, czy będzie następna kontrowersja. Być może to zdjęcie jest tak dokładne, że pokazuje klocki, które dalej pojechały i gdzieś tam jest odbicie tych klocków. No nie wiem.
Tylko że tam jest odwodnienie liniowe, które też utrudnia.
No na tym odwo-, na tym od-, na tym odwodnieniu można by było gdzieś tam klocki spróbować złapać. No my stąd <laughs> ledwo widzimy to odwodnienie liniowe, co dopiero gdzieś tam, czy klocki były.
Mhm. Chciałam tylko panowie spieszyć z informacją, że zostały zaliczone wyniki tego siódmego wyścigu w takiej kolejności, w jakiej panowie
Jednak.
Czyli jednak.
znaleźli się na mecie. Tak jest.
Zdradza od wyjścia z pierwszego łuku Jack Holder, że chce tu się ścigać nawet z jednym z dominatorów tego obiektu. Piękna, mądra, dobra jazda Sajfutdinowa do Krechy znowu.
Obronił się Emil Sajfutdinow. Dobry start Emila Sajfutdinowa, chociaż próbuje mu przeszkadzać Dominik Kubera na szeroką i w bandę wyleciał Emil Sajfutdinow. Musi wracać do tego wyścigu na dwóch pierwszych miejscach goście z Lublina, ale Sajfutdinow jest szalenie szybki, szybko zdecydował się na pikowanie w krawężnik, wyprzedził już Mateusza Cierniaka. Z każdym kolejnym okrążeniem coś myśli, coś kombinuje i tak jak wcześniej wjechał pod Mateusza Cierniaka, tak powtórzył ten manewr, tylko bardziej go przygotował, próbuje przedłużyć prostą. Dominik Kubera zostaje zamknięty w krawężniku. Emil Sajfutdinow z ogromnych tarapatów, z czwartego wręcz miejsca na pierwsze, trzy do trzech. Ale to Mikkelsen strzela najlepiej. Dudek wzięty w lekkie kleszcze z czwartego, Jack Holder, Mikkelsen z przodu, Lindgren i Dudek. Dudek pierwszy raz musi wykazać poza prędkością także kunszt nieprawdopodobny. Holder, Fredrik Lindgren w rywalizacji z Patrykiem Dudkiem. Dudek już to skończył dosyć szybko, ale też sytuacja jeszcze nie musi być do końca wyjaśniona. Mikkelsen czy Holder, kto to przeciągnie? Obaj przeciągnęli, ale jednak założył Jacka Mikkel Mikkelsen, który chce mieć dziesiąty kolejny mecz na Motoarenie, w którym wygrywa przynajmniej jeden wyścig. Długo musiał czekać. Sajfutdinow, o, na podwójnym wyjdą gospodarze, to już jest knockout Kubera przed Sajfutdinowa. Zmarzlik w opałach na prowadzeniu Robert Lambert, wielki Speedway nas tu czeka. Za nim Dominik Kubera, Emil, który już dzisiaj ten atak wykonał razy kilka, znowu próbuje swojego patentu. Zmarzlik jedzie na ostatniej pozycji, takie rzeczy normalnie się nie dzieją. Lambert już chyba bezpieczny. Dominik Kubera robi wszystko, żeby utrzymać Sajfutdinowa za sobą. Jak on to łatwo zrobił. Jeszcze jedna rekontra Kubery. Jeszcze Sajfutdinow szeroko chce z tego skorzystać. Zmarzlik nie da rady. Lambert pierwszy, drugi Kubera, znowu Toruń odskakuje. Kawczyński, Przyjemski, Duchiński, Bańbor poszli, dobrze Kawczyński zareagował i to już jest pokrzyżowanie szyków i to obu zawodników Motoru Lublin. Co tu się dzieje? Przyjemski mija Duchińskiego z przodu, Antoni Kawczyński pierwszy raz może wygrać z Przyjemskim. Bańbor poradził sobie z Duchińskim na drugim łuku, ale Duchiński mocno wjeżdża w krawężnik Motorowi, a jeszcze Duchiński mocno pod Bańbora, ależ go pozbawił złudzeń. Duchiński, co to jest za start? Świetnie także Lambert zostaje na zewnętrznej. Przyjemski jak rower w pokrzywach, a teraz Jeszcze Lambert zdecydowanie pod Cierniaka i utrzymał to na podwójnym, jedzie Toruń, ale w jakiej konstelacji? Pęka, pięć do jednego dla gospodarzy. Czwarte, jak to się ułoży? Bańbor zamyka Kawczyńskiego, jest na prowadzeniu, został zupełnie Kwiech. On się będzie teraz starał rozpędzać, wjeżdża pod Kawczyńskiego, on bliżej środka toru, Kawczyński rozwija żagle i będzie się ścigał z Bańborem, tak jak wcześniej już kilku pokazało, jak to robić, jak należy to wykonywać. Rekontra Bańbora, czy wyda? Na razie wydało. Co za widowisko daje nam tutaj młodzież. Mocno wyłamał Bartosz Bańbor, nie wiem czy celowo. Kwiech się zbliżył w krawężniku i z trzy trzy za chwilę może się zrobić pełna pula dla gospodarzy. Bańbor toczy szaloną rywalizację z dwoma zawodnikami. Torunian przejechał Kawczyński, przejechał Kwiech i teraz jadą na podwójnym prowadzeniu gospodarze. Moto Arena przypomina jakiś wielki tankowiec, który mozolnie, ale pewnie zmierza do portu o nazwie Drużynowe Mistrzostwo Polski. Co oni zrobili?